Po ostatnim sparingu trener Dudek powiedział, że nie macie lekko. Jak to wygląda z twojej perspektywy? Czy według ciebie teraz jest ten najcięższy okres, czy śruba zostanie dokręcona jednak na obozie?
Nie no, trener nam zdecydowanie powiedział, że do obozu będzie w sumie najcięższy okres. Tak to zazwyczaj jest na okresie przygotowawczym, że na początku ciężko się trenuje, czy trenujemy dwa razy dziennie i na pewno no, czas na świeżość jeszcze przyjdzie.
To też pierwszy okres trenera tutaj w Sandecji i czy można powiedzieć już, że jakiś pomysł, jakąś ideę gry chce wam przekazać, co chce was zaszczepić?
No na pewno, już od początku jak przyszedł, tak, to nie tylko teraz na okresie przygotowawczym, tylko od pierwszego dnia próbuje nam przekazać, jak chce, żebyśmy grali w ofensywie, jak i również w defensywie. Myślę, że to już zrobił i teraz tylko kontynuuje tu, dodaje szczegółów, a my musimy po prostu to, co już się nauczyliśmy od niego, dalej stosować, a no, dalsze punkty po prostu przyswajać.
Do pierwszego meczu rundy wiosennej dokładnie miesiąc. Czekacie pewnie z utęsknieniem na te wznowienie rozgrywek, tak?
No pewnie, zawsze chce się grać w piłkę jako piłkarz, tak, żeby te mecze były co tydzień jak najczęściej. No i czekamy z niecierpliwością, żeby zacząć pierwszy mecz grać, bo no, to najbardziej cieszy, tak.